Drodzy Państwo, nadchodzą zmiany, a zmiany, jak wiemy, powodują strach, zaniepokojenie, niepewność. Tak czy inaczej, większość z nas obawia się zmian. Dopiero co zaczęliśmy się przyzwyczajać do widoku instalacji fotowoltaicznych na dachach, a już nadchodzą zmiany, które według niektórych środowisk są przedstawiane jako zabójstwo dla dopiero co rozwijającej się branży. O co tu tak naprawdę chodzi i czy nasze obawy są słuszne? O tym, że nadejdą zmiany, mówiło się już od dawna. Każdy wiedział, że coś się zmieni, ale jednak nikt nie wiedział dokładnie, kiedy taka zmiana miałaby nastąpić. Już na początku dwa tysiące dwudziestego roku z ministerstwa spływały szczątkowe informacje o konieczności wprowadzenia pewnych regulacji, które miałyby zabezpieczyć rynek energetyczny w Polsce. Tylko zabezpieczyć przed czym? Mamy tutaj ciekawą sytuację. Otóż najpierw regulacje rządu sprawiły rozdmuchanie fotowoltaiki, to znaczy przed wejściem w życie programu Mój Prąd fotowoltaika w Polsce rozwijała się dosyć dynamicznie, ale jednak stabilnie. Był to naturalny rozwój. Po wejściu w życie dotacji mnóstwo osób zauważyło w tym łatwy sposób na zarobienie stosunkowo dużych pieniędzy, co rzecz jasna jest logiczne. Skoro pojawiają się możliwości, to znajdą się i osoby, które z tych możliwości zechcą skorzystać. To z kolei poskutkowało eksplozją sprzedaży. Rozpoczął się coraz bardziej agresywny i natarczywy marketing. Powstały coraz to ciekawsze pomysły na to, aby jak najwięcej urwać z tego tortu. I teraz miłościwie nam panujący rząd zauważył pewien problem. Problem, który sam stworzył i teraz, jak każda socjalistyczna władza, sam hucznie naprawi. Problem ten to niedostosowana sieć elektroenergetyczna do tak dynamicznego przyrostu mikroinstalacji. Oczywiście można było to przewidzieć i można było temu zapobiec zdecydowanie wcześniej. Wprowadzenie zmiany teraz i naprawa wcześniejszych błędnych decyzji będzie sporo kosztować. Rzecz jasna nie rządzących, a przede wszystkim firmy, które dopiero co weszły na rynek, poniosły spore koszta, mają sprzęt w leasingu, a na dodatek cały biznesplan opierał się na podwykonawstwie. Ci ludzie będą mieli problem, natomiast w końcu stało się. Po wielkim zamieszaniu z propozycjami zmian mamy nową ustawę o O Z E z nowymi zasadami rozliczania. Ostatnio do kin wszedł nowy Matrix, tam déjà vu oznacza jakiś błąd wewnątrz systemu. Według definicji déjà vu to pewność, że dana sytuacja czy zdarzenie miała już miejsce przy jednoczesnym zachowaniu świadomości, że to niemożliwe. W przypadku ustawy o O Z E mamy jednak przedziwną sytuację. Oto nowa zmiana ustawy o O Z E jest tak naprawdę przerobioną ustawą z dwa tysiące piętnastego roku, która wprowadzała taryfy gwarantowane, a więc nic innego jak sprzedaż energii. Wtedy jednak zamiast możliwości sprzedaży energii dostaliśmy możliwość dobrze nam dzisiaj znanego bilansowania energii. Déjà vu. Wtedy też głoszone były tezy o zabiciu świetnie rozwijającego się rynku, o oszukaniu ludzi, nierównym traktowaniu i tak dalej.
Wtedy też klienci byli przerażeni zmianami, a rolą wszelkiej maści handlowców była edukacja społeczeństwa, tłumaczenie zasad oraz zapewnianie o słuszności starego czy też nowego systemu rozliczania. Szanowni Państwo, prawda jest taka, że na opłacalność fotowoltaiki, niezależnie od panujących zasad, główny wpływ ma jeden czynnik, a jest nim cena energii. Nie potrzeba nam zaawansowanej matematyki, aby dojść do wniosku, że im wyższa cena zakupu energii, tym instalacja fotowoltaiczna staje się bardziej opłacalną inwestycją. Inwestycją, bo właśnie w ten sposób należy postrzegać instalacje fotowoltaiczne. Wydając kilkaset tysięcy złotych na dom, otrzymujemy bezpieczeństwo, stabilizację, spokój ducha. Wydając kilkadziesiąt tysięcy złotych na samochód, otrzymujemy komfort, również bezpieczeństwo, możliwość wyjazdu na wakacje. Inwestując w fotowoltaikę, otrzymujemy pieniądze. Fotowoltaika to inwestycja. I to, kiedy się zwróci, zależy przede wszystkim od ceny energii. Jak oczywiście wszyscy doskonale wiemy, cena energii jest coraz niższa, jak i zresztą wszystko w naszym pięknym nadwiślańskim kraju, owładniętym magią majestatycznego polskiego ładu i innego socjalistycznego gówna. Co się w takim razie zmienia i czy faktycznie to koniec branży fotowoltaicznej w Polsce? Wracamy do zasad sprzedaży energii. Im będzie wyższa cena energii, tym szybciej zwróci nam się inwestycja. Jak energia podrożeje o trzydzieści procent, to o trzydzieści procent szybciej zwróci nam się fotowoltaika. Czy energia podrożeje, to już sami Państwo najlepiej wiecie. Według nowych zasad, które swoją drogą uważam za logiczne i prawdę mówiąc lepsze dla branży, od pierwszego lipca sprzedawać będziemy energię. Nowe zasady rozliczania energii obowiązywać będą wszystkich prosumentów zgłoszonych do sieci po pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Następnie do lipca będą oni korzystać z bilansowania, aby od drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przejść na nowe zasady. Czy nowe zasady są gorsze? Dla odbiorcy końcowego tak. Czy nowe zasady wydłużą okres zwrotu z inwestycji? Paradoksalnie nie. W takim razie, czy fotowoltaika po zmianach będzie się tak samo opłacać? Odpowiedź to tak. Po zmianach fotowoltaika będzie się opłacać mniej więcej tak samo jak i teraz. Po prostu trzeba będzie trochę edukacji, aby to zrozumieć. Całość wygląda mniej więcej tak, że przy obecnych zasadach fotowoltaika zwraca się w około sześć lat. Gdyby nie było żadnych zmian, to od przyszłego roku zwracałaby się w jakieś cztery lata, a to już byłoby zbyt piękne i prawdę mówiąc mogłoby zabić całą branżę. Według nowych zasad fotowoltaika będzie się zwracać nadal w około sześć lat. Dodatkowo nowa ustawa wprowadza nam takie kwestie jak bilansowanie wektorowe, prosumenta zbiorowego czy prosumenta wirtualnego, dzięki czemu rynek już w niedługim czasie powiększy się o kilkaset procent. W takim razie skąd ta panika i niezadowolenie? Odpowiedź jest tylko jedna. Strach. Z przyjemnością odpowiem Wam na komentarze w kolejnym odcinku, który miejmy nadzieję zostanie upubliczniony w nieco krótszym terminie niż obecny. Ja nazywam się Arkadiusz Obszyński, a to kanał P V kropka P L. Dobrego tygodnia, drodzy Państwo.